Just bounce to this.
Droga do sławy? Zobaczymy, jak to wygląda pokrótce.
Did they spell your name right, mes petits?
Okej.
All right, lads. I don't need to tell you how important a winning start is. Keep it tight, work hard for each other, and the chances will come. We've all seen the team sheet. Walker, you're leading the line. Hunter and the rest of the subs, I want you ready. You're not there to get a suntan. Well, let's go and show these supporters what we can do, eh?
No pressure at all, mate.
Time to make my mark.
Okej, widać tutaj, że BioWare pomagał przy tym.
It's time. All right, that's us, boys. Starters to the tunnel, subs to the bench. Let's look like we mean it.
Okej, fajnie to jest, cutscenki fajnie wyglądają. To jest jednak takie, nigdy wcześniej nie widzieliśmy tej sali w środku. Graj z zespołem, graj jako Hunter. A zagram Hunterem. No, najwyżej będzie to dosyć przynudnawe. To wam wytnę te najlepsze kawałeczki. Dobra, przechodzimy dalej. No, z Chelsea chłopak będzie grać.
Aha, kolega gra. A już nasz chłopak nie, no i... Pewnie go sfaulują i wtedy Hunter wejdzie. O, Ibra też na ławce <laughs> grzeje. <laughs> Grzeje nos. Ale Ibry dobrze wyglądają. Włosy. O. 1-1 mamy na razie, okej.
Hunter, or Mill. Come on.
A powiem wam, że może ten...
Gaff, I want you to get after that back four.
A, okej.
Centre halves are fading. Use your pace, get in behind them, all right? You ready, lad?
Znaczy ten tryb może być całkiem wspaniały, tak wcześniej mówiłem.
It's all a bit mad, this, isn't it?
Make your first touch a good one. Go and enjoy yourself. Trust me, you'll be fine.
Okej. Ciekawe, jaką mi dadzą kamerę, nie chciałbym tej z góry. Premię za imponuje trenerowi do 8 wygraj mecz.
Alex Hunter to make himself a hero. Get the winner.
Walker schodzi, wchodzi Hunter. Okej, jest spoko kamera, mi się to podoba. Nie chcę tej za pleców, ona nie sprawdzała się w ogóle.
I think we'll see with these possession stats, Alan, that
A, i już pierwsza sytuacja. O, fajnie, jest. U góry jest ocena, to jest wspaniałe. Nie pamiętam, czy wtedy była chyba inaczej. Dobra, tu widzimy, że wystawił nogę.
Goes for goal with the header. Shot on.
I mamy bramkę i wygrywamy. Gdzie jest Rooney? Rooney, dawaj! <laughs> Hunter tam. Kurwa, gdzie ty, Rooney, się cieszysz? Ja pierdaczę. <laughs> Całe boisko leci. O Jezus Maria. A tu Hunter... A, ładnie.
He might have the
Powtórki trochę lepiej wyglądają chyba, bo tak jakoś... Mi się wydaje, że gama jest lepsza, bo kontrast kolorów jest... Kurwa, ale wszyscy jakby byli opaleni. Nie wiem, czy to tak... Czy jej chciał sprawić wrażenie, że oni już spuchli? I że nabrali kolorków? No nie wiem, może faktycznie tak jest.
A shot for Chelsea.
Może częściej powinienem oglądać mecze?
Try it.
Dobra, to...
Mikel.
Aj, blin, nie udało się.
Tackle goes in. Here's Hunter. Trying to switch on the attacking power in this situation.
Kiepskie podanie? Jak to było kiepskie podanie, panie?
Got the chance to talk to Jim Hunter before the game today.
James Hunter, tak, to jest dziadek.
Player, of course, now
W ogóle czytałem właśnie, czy ten jest jakąś postacią prawdziwą, a okazuje się, że no, był James Hunter taki bardzo, bardzo kiedyś, w 1800,
supporting role. I hope this as will Alex and
chyba 1800 latach grał, no i na początku 1900 chyba.
Premier League they've been.
Aj, blisko. No i właśnie Hunter to niby jest jego wnuk,
Played good for having a crack.
a może i prawnuk?
Here's Willian.
Nie wiem, kogo mam kuźwa kryć tak naprawdę, bo nie mam żadnego tego pokryję.
Kicks on. Time is not the friend of Chelsea.
Powiedzmy, że staram się z Rooneyem na równi utrzymywać.
No, I think the two players are aware of that. The manager on the sidelines urging them on, but doesn't look like they've got it in them today.
Nie no, takie panie podanie to...
Now the countdown is to 10 minutes left. It's got away from him. Alex Hunter. Henrikh Mkhitaryan. Little piece of interplay between the two.
Pięknie.
Working hard just to see maybe a second goal.
Aj! No, byłem w dobrym miejscu. Znaczy dobrze chciałem. Fajnie, że widać właśnie, to jest chyba Guardiola, no, tych menadżerów, ich reakcje. Courtois z bramki teraz będzie wybijać, zobaczymy, czy krótko zagra jak prawie wszystkie piłki. No zagrał krótko, jak wszystkie piłki w tym szybkim meczu.
It's 82 minutes played now. Did that well and intercepted. It's Alex Hunter.
Aha, tak, tak, <laughs> dobre podanie.
Great understanding with passing.
And in he goes with the tackle.
Okej.
Henrikh Mkhitaryan.
Mam dużo w sumie sił, mogę.
And it could be for Manchester United. Fine clearance by
Zła prośba o podanie, no ty kuźwa.
Remy. Wayne Rooney. Really fine interception here.
Zła prośba. To on nie umie egzekwować tych kuźwa podań, to nie moja wina. Oj, blin.
Wayne Rooney gone for the through pass. That's good support as they build
Okej, tak zrobimy na razie. O, o, o!
Good pass, getting it forward. Now the shot!
Aj, blisko było. 6,5 ocena. Fajnie, że jest pokazane mniej więcej, gdzie ta ocena się tak przemieszcza po tej całym skali. Próbuję coś tu zgrać, próbuję coś tu rozegrać, żeby strzelić tą bramkę. No bo przecież to by było najlepsze chyba rozwiązanie dla tego zawodnika, ale niestety... A tu już te 10 minut trwa kuźwa długo. <laughs>
It's going to be an attacking move, this from Chelsea. It
Aj.
was nicely worked until that point when it broke down. Now they've got to try and regain possession. Intercepted well.
No ty, no kurde, miałeś do Rooneya podać i z Rooney mógł mi wtedy przedłużać, a nie tak. Jak takiego cipcio ostatnio mi podał, kuźwa. Aj, blin. <laughs>
Chelsea running out of chances now.
Było blisko.
Well, it's not going to be a complicated approach now. Long balls into the box from any angle. And shoots!
Nie, nie teraz. Wygrywamy, jest ok.
Check the balance now. If they take the corner.
O, jest, pojawił się brud na łokciach, tego chyba wcześniej nie było. Widać, że jestem takim snajperem.
Well, you can see what they were trying to do. Just a bit too much height on it. It's gone straight to the goalkeeper.
Nie, nie do mnie.
5 minutes still to go added time.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 5 minutes added time.
Well, that should give these players some encouragement because they've been playing pretty well and they just need to take.
Wywalczyłem kuźwa czerwoną kartkę co najmniej. Jak Cahill nie dostanie czerwonej kartki, żółtą.
The late of the day here.
No panie sędzio, kuźwa, no.
For their player here.
Yeah, I don't think there's any arguments there.
They cope with it well defensively. And it will go into the middle now.
Aj, złapał. Dobra, to się chyba już tak skończy, nie? 5 minut niby doliczonego, ale wątpię, że... Ja tu powinienem w ogóle grzać na tym boisku, bo widzę, że mam tyle staminy jeszcze, a ja staram się kuźwa jakoś delikatnie.
Now it's with Hunter.
Aj, szanuj piłkę.
The attack here.
Szanuj zieleń.
Michael Carrick. Morgan Schneiderlin. In quickly.
Aj. Plan był dobry. Tylko no tak.
Well, they move forward again with Alex Hunter. Hunter!
Aj, słaby strzał.
Get away with it. Again.
Kurde.
It was a poor miss.
Yeah, I think he was trying to write his way Bad decision.
Do tego zagrał.
He had other options.
Well, that is a cheap piece of play to give the ball away like that. And in the middle is Alex Hunter.
Co on zagrał? Kurde, miał tam tyle możliwości. Co za słabiak. Ale przyjął piłkę jak ostatnia klok. Sam na sam idzie, a ten mi kurde bierze i wjeżdża. No dobra. Się cieszę, <laughs> Alex tam kurde jak nic.
Alan, what did you make?
Miałem obejrzeć to, jak on tam go chwali, czy nie? Oj, tam były jakieś tam ważne uwagi.
An emotional day for you all around, Alex. A comment on sharing your debut with your lifelong friend and teammate, Gareth Walker.
It was a special moment for sure. I won't be forgetting it in a hurry.
Alex, the team comes away with a win. Any comment on the 3 points tonight?
Yeah, you know, every time I step on a pitch, I give my team a chance to win. It's always been that way since youth football in the academy.
<laughs>
It's no different tonight. We're 3 points better off for it. I'm just glad the bosses realize what I can do.
Thank you, Alex.
Thank you.
Okej. I chyba to jest Capturing Game.
We've heard a lot about the talent of this young man, Alex Hunter.
Dobra.
He had a wide choice of clubs to sign for.
A, nie mogę przyspieszyć.
Today his journey begins as he makes his Premier League debut.
I haven't seen a kid coming out of the exit trials generate this much interest in years. I never expected anything like this.
Yes! A goal for Alex Hunter on his debut.
You're in the big league now. You have to raise your game.
You need representation, you call me.
Wow! Check this place out! Just don't get too carried away. Can disappear just like that.
Life doesn't always give you what you want, does it?
I'm ready.
You'll get your opportunity, Hunter.
Just get me out there.
Well, we might as well pack this season in now.
What was he thinking?
I want to stay and fight for my place. I won't let you down.
Alex Hunter, an outstanding goal. Welcome to the Premier League. This young man has everything.
We're gonna make history.
Incredible! Hunter!
My name is Alex Hunter. You don't know me, but believe me, you soon will.
FIFA 17 The Journey. No nic, ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, żeby jeżeli wam się podobał materiał, to zasubskrybujcie kanał, polajkujcie filmik, także zapraszam na stronę facebookową. I trzymajcie się na razie, hej!
Just bounce to this.